Mamy, słuchajcie, cały tydzień z pięknymi czytaniami. I kolejny tydzień, kolejne piękne czytanie, ale jak się tak przeczyta, jak ono jest w liturgii, no to trudno zrozumieć, o co tam właściwie chodzi. Ja na przykład mam z tym problem. Witajcie, drodzy spiżarnianie, witaj Joanno.
Witaj Przemo. Tak, ja też mam z tym problem, dlatego przeczytamy chyba więcej, prawda, dzisiaj? <laughs> Troszeczkę z tekstu poprzedzającego.
Tak zróbmy. Więc ja myślę, żebyśmy się nie skupiali na tekście, który dopiero właśnie będzie ten, który jest w liturgii. Żebyśmy nie patrzyli na ten tekst słuchając tego, co poprzedza. Joanno, gdybyś mogła przeczytać, ja tylko powiem, jaki to jest namiar tego czytania i w momencie, kiedy ty skończysz, ja wyświetlę tekst, który będę ja czytał. I to jest czytanie z Księgi Izajasza i w liturgii mamy rozdział 61, wersety od 9 do 11, a ty, Joanno, przeczytasz od
pierwszego wersetu tego rozdziału.
Tak, dobra. I później będę czytał ja.
Z Księgi Izajasza. Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił. Posłał mnie, abym głosił dobrą nowinę ubogim, bym opatrywał rany serc złamanych, żebym opowiadał wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, abym obwieszczał rok łaski pańskiej i dzień pomsty naszego Boga, abym pocieszał wszystkich zasmuconych, bym rozweselił płaczących na Syjonie, abym im wieniec dał zamiast popiołu, olejek radości zamiast szaty smutku, pieśń chwały zamiast przygnębienia na duchu. Nazwą ich terebintami sprawiedliwości, szczepem Pana dla jego rozsławienia. Odbudują prastare rumowiska, podniosą z gruzów dawne budowle, odnowią miasta zburzone, świecące pustkami od wielu pokoleń. Stawią się obcy, by paść waszą trzodę, cudzoziemcy będą u was orać i uprawiać winnice, wy zaś będziecie nazwani kapłanami Pana. Zwać was będą sługami Boga naszego. Żywić się będziecie bogactwem narodów, dobra ich sobie przywłaszczycie, ponieważ hańba ich była podwojona, a poniżenie i zniewagi były ich udziałem, przeto w swej ziemi odziedziczą wszystko w dwójnasób i zażywać będą wiecznego szczęścia, albowiem ja, Pan, miłuję praworządność, nienawidzę grabieży i bezprawia, dam im uczciwą zapłatę i zawrę z nimi wieczyste przymierze.
Plemię ich będzie znane wśród narodów i między ludami ich potomstwo. Wszyscy, co ich zobaczą, uznają, że oni są błogosławionym szczepem Pana. Ogromnie się weselę w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia. Okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Zaiste jak ziemia wydaje swe plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że się rozpleni sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Amen.
Dzięki temu, że przeczytaliśmy od samego początku tego rozdziału, widzimy, że to, co jest dzisiaj w czytaniu, jest efektem działania Bożego Ducha. Bożego Ducha, który udziela siebie, który przemienia przez to, że ogłasza przez człowieka, ogłasza dobrą wiadomość, ogłasza uzdrowienie, wprowadza uzdrowienie, wprowadza wyzwolenie, wprowadza radość. Człowiek bierze się w garść, tak? Człowiek zaczyna odbudowywać. Nagle ci, którzy byli ciemiężycielami, stają się współpracownikami, czy jakby pracującymi na naszą korzyść, tak? Dlaczego? I co rośnie? Bliskość. Nie chodzi o to, że nagle będzie można siedzieć na kanapie i machać nóżką i nic nie robić.
Ojej, no wiesz.
Mimo że jest sobota, tak?
<laughs>
Tak. Właśnie chodzi o to, że Bóg przez ten sposób, jakby w ten sposób, przez swojego ducha, jakby otwierając przed nami najpierw rzeczywistość jako przestrzeń aktywności, będzie nam też pokazywał bliskość, do której nas zaprasza, stąd to kapłaństwo. Dalej będzie nam pokazywał, że możemy ze wszystkiego korzystać, że tak naprawdę wchodzenie za Jego duchem w całą rzeczywistość daje nam możliwość kosztowania z niej, dlatego że Pan jest tym, który miłuje miszpat, dalej, czyli porządek. Pan jest tym, który nienawidzi grabieży, czyli tego, że ktoś komuś zabiera, tak? Pan jest tym, który nie znosi takiej niesprawiedliwości, czyli tego jakby dzielenia ludzi, prowadzenia jakby takiego zamieszania w społeczność, że Pan jest tym, który zawiera przymierze. I w drugiej części dzisiaj, czyli w tej, która mieści się w obrębie czytania, mamy, jak odbiorca mówi: tak, weselę się w Panu, alleluja, ja tego doświadczam. I mówimy, no co, czyżby komentarze pisał <laughs> na spiżarni? I tak ja tego doświadczam.
Moja intuicja, moje doświadczenie mi podpowiada, że faktycznie taka głęboka, prawdziwa przemiana, radość, pokój, one przychodzą rzeczywiście z ducha, one nie przychodzą z tego, że my sobie coś wypracujemy, albo że Bóg przyniesie ci prezent w paczuszce, ty rozpakujesz i się ucieszysz tym, że dostałeś prezent od Boga. Bo to są rzeczy zewnętrzne, nie? Natomiast ta prawdziwa przemiana tożsamości, radości, pokoju przychodzi właśnie przez ducha i jest rzeczywiście pracą Boga, więc właściwie To dzisiejsze czytanie, i czy w dłuższej, czy w krótszej wersji, ja właściwie mogę tylko stanąć w takim dziękczynieniu przed Bogiem, mówić: Boże, dziękuję Ci, dziękuję Ci, dziękuję Ci, dziękuję Ci za Twoje błogosławieństwo. Za to, że Ty naprawdę nas takim napełniasz, nie? Tym słowem, tą obietnicą i ona staje się przez Twojego Ducha, Panie, w nas rzeczywistością. Nie?
Tak, i to nie jest doświadczenie obfitości na zasadzie, dobrze, no przyjechała ci paczka ze sklepu, prawda?
Najadłem się, nie?
Tak.
O, i jestem tak syty. Nie to.
Tak, to jest doświadczenie bliskości relacji. Tak, okrył mnie jak oblubieńca, który wkłada zawój. Oblubienice zdobną swe klejnoty, czyli mamy zaproszenie do bliskości. Mamy to obdarowanie ze strony Pana Boga, które intensyfikuje bliskość, a nie wynosi nas na piedestały. I mamy na samym końcu, w ostatnim wersecie notabene tego rozdziału i też w ostatnim zdaniu dzisiejszego czytania mamy stwierdzenie, to Bóg sprawia. To Bóg sprawia, że się rozplenia sprawiedliwość. Bóg sprawia, że Jego myślenie, bo to się kryje pod terminem sprawiedliwość, idzie szeroko i Bóg sprawi, że uwielbienie, tehila, rozchodzi się wśród narodów, czyli że wszyscy widzą wartość działania Boga. Dlaczego? Bo Boży Duch to czyni, a my zechcieliśmy od Niego wziąć. Zechcieliśmy Jego przyjąć, przyjąć to, co On robi. Dzięki czemu my widzimy, doświadczamy, że to jest jak pączkujące drożdże, tak? Jak drożdże, które rosną. I to cały czas Bóg rozdaje na szeroko i na głęboko. Chwalę Cię, Panie, i błogosławię. <laughs>
To jest to Boże życie, nie? To Boże życie, które przychodzi z wewnątrz, nie? Z ducha. Dzięki Ci, dzięki Ci, Boże. Dzięki Ci, Boże. Naprawdę dzisiaj staję w Twojej obecności z dziękczynieniem za to, co Ty czynisz. Dziękuję Ci za to, że Tobie się spodobało dać nam królestwo. Tobie spodobało się tak nam błogosławić obficie. Dziękuję Ci, dobry Ojcze. Dziękuję Ci, że wciągnąłeś nas do tej Twojej przygody. Przygody wiary, przygody miłości, relacji z Tobą. Boże, dzięki Ci, że możemy to przeżywać, tego doświadczać w takim procesie, w którym Ty nas wciągnąłeś. I wiemy, że nikt i nic nas nie może od Twojej miłości oderwać, wyrwać z Twojej ręki. Boże, dzięki Ci. Dzięki za to, że to wszystko się odbywa w Tobie, w Twojej obecności, w Twojej przestrzeni, w Twoim bezpieczeństwie. Dziękuję Ci, dobry Ojcze.
Błogosławię Cię, Duchu Święty, Duchu życia, Duchu rozprzestrzeniania, Duchu przebywania nad, panowania, ogarniania, Duchu, który rozlewasz nieskończenie daleko i głęboko hojną miłość, miłość Trójcy. Błogosławię Cię, Duchu Święty, który pokazuje, że każdy czas jest czasem pełnej, hojnej miłości Boga. Twojej miłości. Błogosławię Cię, Duchu Święty, który budujesz bliskość, który pchasz do ogłaszania przemiany. Błogosławię Cię, Duchu Święty, który implikujesz w nas pozytywne, radosne widzenie świata. Błogosławię Cię, Duchu Święty, który odżywiasz nas ciągle dziełami, które Ty jako Bóg, które każda z osób Trójcy sprawia. Błogosławię Ci, Duchu Święty, który pozwalasz nam doświadczyć, że jesteśmy Ci bliscy, że jesteśmy z Tobą zespoleni, że to Ty zespalasz i wylewasz wszelką obfitość i my to widzimy. Błogosławię Ci, Duchu Święty, sprawco naszego innego widzenia rzeczywistości. Dziękuję za to, że możemy tu dzisiaj być i słyszeć słowo przez Ciebie natchnione i żyć w świadomości, która uwalnia, bo skoro Ty działasz, to znaczy, że nie jest to bezpański świat, że wszystko jest ku życiu. Błogosławię Ci, Duchu Święty, i proszę, czyń widzialnym dla nas Twoje działanie, szturchaj nas ile wlezie, żebyśmy patrzyli na Ciebie, by krzyk zła nie miał szans, byśmy we wszystkich sytuacjach trudnych wracali do Ciebie, który mówisz, jest rok łaski Pana, cały czas jest rok łaski Pana. Spokojnie, to nie jest rok wojen, to nie jest rok zniszczenia, to jest rok łaski Pana. Patrzcie na Pana i dzięki temu będziecie żyli. Chwała Ci, Boże. Amen.
Proszę Cię, Panie, abyś Ty dzisiaj rzeczywiście rozradował każde serce, każdego, kto tu dzisiaj jest, kto słucha tej naszej rozmowy i tej modlitwy, aby rzeczywiście było to nasze, każdego z nas powiedzenie: ogromnie weselę się w Panu. Aby dzisiaj każdy z nas ogromnie, nie po prostu, ale ogromnie się rozweselił w Tobie. Abyśmy rzeczywiście doświadczyli tego przyodziania w szaty zbawienia. Okryj nas, Panie, płaszczem Twojego zbawienia. Okryj nas, Panie, Twoim zbawieniem, by było naszym doświadczeniem, aby to zbawienie przeniknęło do naszych wnętrz, abyśmy żyli w Twoim zbawieniu, jako zbawieni, jako uratowani, jako bezpieczni w Tobie. O, proszę Cię, dobry Ojcze, niech to będzie ten czas i dzisiaj, i przez cały weekend, i przez całe życie, aby się ten czas nie kończył. Panie, czas bycia w Twojej radości i w Twoim zbawieniu. Amen.
Amen. I życzymy Wam też tego, żeby codzienność stawała się dla Was jako ta tkana przez Boga, w której pełna Boga, tak? Żeby z doświadczeniem obdarowania, że to, że siadasz i pijesz dzisiaj wodę, to pijesz, bo ją Bóg ci dał. Co nie? To, że dzisiaj możesz nogi wystawić na słońce, to dlatego, że Bóg ci dał ten leżaczek i tą przestrzeń czasową. Więc to najmniejsze takie fenomenalne, prawda? Doceńmy Boga, który cały czas działa, bo przecież bez tego byśmy nie funkcjonowali.
Więc wiecie, to już było usłyszane w niebie, to teraz Joanna powiedziała o tym leżaczku i słońcu, więc mam jako forma modlitwy wstawienniczej, tak żeby naprawdę był to czas, w którym mamy i słońce, i leżaczek, i możliwość, żeby na tym leżaczku sobie poleżeć. Tego wam z całego serca życzymy. Pięknej pogody i możliwości odpoczynku. Więc przeżyjcie pięknie ten weekend i całe wasze życie, że naprawdę ta ogromna radość w Panu, po prostu ogromna radość w Panu, doświadczenie zbawienia, przyodziania w szaty radości było waszym udziałem. Wam dziękujemy serdecznie za waszą obecność, modlitwy, komentarze, zaangażowanie, wyrazy sympatii, przyjaźni i miłości i za wasze materialne wsparcie, bo dzięki temu możemy prowadzić ten kanał. Bardzo wam za to dziękujemy. Trzymajcie się. Z Bogiem, do zobaczenia w poniedziałek, a w niedzielę co, Joanno?
Zapraszamy na stronę Gościa Niedzielnego, tudzież na wszystkie kanały, na których jest udostępniana nasza rozmowa w poszukiwaniu Boga właśnie w liturgii niedzielnej z Dominiką Szczawińską. Więc zapraszam Was serdecznie.
Tak, to jest ten adres. Super, ja bardzo lubię te rozmowy. Trzymajcie się. Do zobaczenia w poniedziałek.
Z Bogiem.